Cześć, siema, z tej Mateusz, a to kolejny film na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zagram w Fortnite, lecz będę mógł używać tylko zielonych broni. Jeśli takie filmy wam się podobają, to możecie tutaj strzelić łapkę w górę i subika na moim kanale, ten czerwony przycisk na dole, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Możecie też wejść na moje inne filmy lub wbić na mojego Discorda, bo tam będziecie mogli ze mną nagrać właśnie taki odcinek. Ogólnie dawno w Fortnite'a nie grałem i widzę, że dużo się pozmieniało. Mamy nowe lobby, znaczy nowe tło w lobby, mamy tutaj jakieś Naruto, smocze kule, bo tutaj jest Dragon Ball. Nie ogarniam tej gry, bo nigdy w nią nie grałem. No ale ogólnie to jest coś z serii chyba Naruto, coś podobnego. Nie chcę wam mówić, bo i tak się nie znam. Mam level dopiero 61, więc myślę, że widać, że trochę nie grałem. Ale dzisiaj mam nadzieję, że dzisiejszy challenge pójdzie naprawdę dobrze, więc przechodzimy do gry. No jestem już w gierce, ogólnie ubrałem się cały na zielono, bo w końcu muszę być tylko zielony challenge dzisiaj. No i taki ogólnie film już nagrywałem z Miku Xem, dawno dosyć, więc tutaj mamy kontynuację. Więc jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, czyli tylko niebieskie bronie, to oczywiście jeszcze raz przypominam, strzelcie łapkę. A my sobie polecimy może gdzieś, nie wiem w sumie, może polecimy gdzieś tu od razu, żeby nie być od razu w miejscu, gdzie jest milion ludzi. Ale z nowych miejscówek widziałem, że dodano leniwą lagunę, to tylko tyle widziałem w sumie. Właściwie to nie mam bladego pojęcia, gdzie ja poleciałem, ale widzę, że mamy tutaj jakąś skrzyneczkę. Mam dziwny kilof, no ale chciałem zielony, a innego nie miałem. Jakąś pompę mamy, a ja już ją grałem tylko. No, nie ogarniam jak. Jakieś minimalne lagi, bo pierwszy raz dzisiaj odpaliłem Fortnite'a. Otwieramy. Aha, 4 na rybki. Nie no, super, super. Dobra, leczonko jest, więc możemy sobie walić niepotrzebne itemki i lecimy do tego domku. Tutaj bierzemy sobie zleconko. Jakieś zadania Naruto robię, super. Mamy panią kaczkę. No, niestety ma złotą broń, więc nie mogę jej zabrać. Ale zapomniałem powiedzieć, że jeśli chodzi o leczenie, to mogę używać jakiego chcę. No i bardzo fajnie mamy PMK, więc idealnie wprost. Zaraz będę mógł używać go, bo jest zielony. Szukamy już tylko M-ki, tak jakby M-ki, bo w tym momencie niestety M-ki w grze nie ma, choć była bardzo fajna. No ale są inne podobne bronie. Tam na łódce jeszcze widzę jedną skrzynkę, no i tutaj na lewo, więc mam nadzieję, że z niej wyleci jakaś zielona broń. Przy okazji pozbieramy trochę matsów. Mamy snajpę, no wezmę chwilowo, ale jakoś zadowolony z niej to ja nie jestem. No i może z tej skrzynki. No mamy pompę, kolejną pompę. Która jest lepsza waszym zdaniem? Możecie napisać w tej chwili w komentarzu na dole. Rifcika możemy użyć, więc weźmiemy sobie zamiast spleszy. No i lecimy do przodu. Przy okazji pojeżdżę na dziku, tylko najpierw muszę na niego wskoczyć, co oczywiście jest problemowe. Dostałem troszkę HP, no to są grzybki, to się szybko wyleczymy. No nasz kolega, na którego mam cel, jest 1300 metrów ode mnie. No nie jest to za fajna odległość, więc raczej nie dojadę. No i mamy kałacha, więc myślę, że weźmiemy sobie zamiast tego DMR.
Jakakolwiek broń taka... O nie, tutaj mamy oczywiście auga. O wiele bardziej wolę grać augiem po prostu. No nie, no wziąłbym, ale nie mogę niestety. No i szukamy ludzi przede wszystkim. Ale myślę, że trochę musimy się skierować do strefy. No i mamy bardzo ciekawą rzecz, czyli oczywiście bus bojowy. Trochę pojeździmy. On jest dosyć dobry, bo ma działkę tutaj razy dwa, więc myślę, że możemy tym przeciwników detonować. No zobaczymy, ale najpierw musimy jakiś znaleźć. No nie wierzę, widzowie, znalazłem przeciwników, latają w wirze tam do góry. Tak jak możecie w tej chwili zobaczyć. No i spadam. Lecę do nich jak najszybciej. Przesiadam się na to. Może to nie zadziała. Kurde, bo zniknął mi. Ogólnie to wir mnie porwał i nie mogę nic zrobić. O, widzę strzały, lecimy tam jak najszybciej. Jak widzę strzały, to tam lecę, bo naprawdę już brakuje mi ludzi. I jak na tej stacji nikogo nie będzie, to ja już nie wiem, widzowie. O, tutaj były fajty jakieś. Może ktoś został. Tu chyba nie, ale tam przede mną się biją i to widzę. Więc od razu lecimy sobie na kanion kamienic. No i tam już muszą być ludzie po prostu, muszą. Zostało aż 17 osób. No to nie jest aż, a tylko właściwie, bo na taką strefę dosyć dużą. Tutaj są, tutaj są, jak nic. Lecimy, widzowie. O, jest tu, jest tu, jest tu. O, jest na mnie. Dostałem. Nawet nie wiem, gdzie jest, nie? Dostałem hita za stówkę. Od góry gdzieś. A więc to mam rifta, widzowie, więc użyję. Nie chcę kampić, ale po prostu nie ogarniam gry trochę. Nie wiem, gdzie jest. Coś tekstury mi się nie chcą załadować. Tu jest. Ej, podmienił mnie! Uratowałem się trochę. Spami we mnie. No niestety, zabił mnie. Totalnie nic mu nie zadałem. Super walka. Lecimy do kolejnej. No i jestem już w drugiej gierce. Tym razem polecę na miejscówkę, gdzie jest o wiele więcej osób, żeby trochę się pobić, bo po poprzedniej na pewno czuję niedosyt. I myślę, że polecę na tą nową miejscówkę, czyli na Leniwą Lagunę. W ogóle teraz zauważyłem, że bus bojowy jest zmieniony właśnie pod taki klimat Naruto czy tam Dragon Balla. Co to tam jest? Ja nie wiem. Tutaj na pewno poleci ogrom ludzi. I mam nadzieję, że tylko szybko znajdę zieloną broń i nie zginę od razu. Mam bardzo dobry landing, tak widzicie, idealnie nad górką sobie przylecę. Tutaj mamy taki stateczek. No jest dużo ludzi. Średnio mi się to podoba. No jest dużo ludzi i nie ma broni, nie, no nie.
O, ale się uratowałem, ale to jest niebieskie, zielona skrzynka. Jest! Mam pompę. Tego nie mogę używać. Dobra, lecimy na ludzi. Tam jest tutaj dużo. Co jest? Lagi mam jakieś, widzowie. Nie fair. Pali się. Tu jest jakiś kolega. Dostał? Ma zero, ma zero, ma zero. Leży, dobra, zabiłem. W końcu kogoś zabiłem. I jeszcze jedna pompa. Ale typ. Tu w domku jest. Ła, na mnie. Zginąłem. Nie mogę go trafić. Co się dzieje, widzowie? Kolejny! Mam 0 HP. Ajajaj, no niestety, nie wyszła ta gra. Więc lecimy do jeszcze jednej. No więc jestem w ostatniej gierce w dzisiejszym odcinku i w poprzedniej udało się zrobić jakiegoś fraga. To w tej polecimy sobie na miejscóweczkę, gdzie nie jest aż tak dużo ludzi, ale jednak da się trochę powalczyć. Więc lecimy na wykrzywione wieże. No może trochę opis nie pasował, bo jednak tutaj poleci pewnie multum ludzi, bo zawsze na wykrzywione leci dużo osób. Ale tutaj rozpoczęła się jakaś akcja odbudowy chyba. Nie wiem, czy to nadal trwa, czy już nie, ale tutaj widzę, że są jakieś nowe budyneczki. Ja tam znawcą wykrzywionych nie jestem, ale no na pewno odbudowane są, bo były zniszczone po evencie. Sobie tutaj polecimy, bo jak widzę idealnie balkonik, więc... O nie, kolega, kolega, zielona broń! Uciekamy. Jednak poleciałem na inny budynek, bo tam kolega był już i zabrał mi jeszcze zieloną broń. Nie wiem, co tu się wyprawia, widzowie. Czemu tu nie ma zielonego? Tu nic nie ma. No jest problem. O, mam zieloną broń, ale jakie co jest? PM się przyda. Na pewno. Chociaż jedna brońka. No dobra, weźmiemy sobie te beczki. Tylko jedną mi dało, serio, tej drugiej mi nie zaliczyło. Ale bez sensu. Tego nie mogę. No czemu to masz? Wywal to. O, pompa, no i kozak. Właśnie tak to się robi. Teraz poszukamy jedynie przeciwników. O, mam już. O kurde, on ma PMA.
Na hita mnie zdjął. No dobra, więc ostatnia gra totalnie nieudana. Nie wiem, co tu się stało. Dlaczego ja zszedłem na hita totalnie, skoro byłem troszeczkę uleczony? No dobra, i tak bym raczej tutaj zginął. Ale ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli takie filmy wam się podobają, być może będzie więcej Fortnite'a i trochę lepiej będę grał. Więc do następnego i cześć!